Witam was, moi kochani. Dzisiaj będziemy oglądać, dlaczego notnico opuścił swój kanał. Why I left. Dlaczego odszedłem. Zobaczmy, czemu odszedł. Więc ja już puszczam film i bez przedłużania oglądnijmy razem ten film i przeanalizujmy ten film.
Ah, it's been way too long. I spent so long thinking about this video that I'm just gonna make it. Not Nico's the channel that I put 5 years into, and the journey was super fun. I met tons of friends along the way doing it, and I got to experience things that I never would have thought to be possible. But even with all these things, I still strive for more. I wanted to build something, something big. And that's what I'm working towards now. Editing became a huge part of why I left. Each video took over 50 hours to create, and I decided
Czekaj, co? 50 godzin edytowania? Ja nie mogę. Czemu on sobie by nie kupił edytora? Może nie chciał, albo nie zarabiał za dużo. Albo chciał zarobić, ale nie chciał wydawać. Kurczę, nieźle, dobra, oglądajmy dalej.
that wasn't for me. With what I'm doing now, I actually have time to relax and spend time with friends and family, even though I still need to work on that.
Tak. Według mnie też tak bym zrobił, gdyby po prostu było dużo osób, czy dużo osób po prostu zrelaksować się z rodziną, no. Po prostu tyle czasu spędza na YouTubie, że faktycznie trzeba sobie przeznaczyć trochę czasu na rodzinę i tak dalej. No to rozumiem Nico w sumie nawet. Not Nico. Dobra, oglądajmy dalej.
But I was able to go to Japan and a few other trips with my family this year, so I made a little edit of that. I hope you enjoy.
Ło! Mam nadzieję, że nie dostaniemy praw autorskich, ale dobra, zobaczmy.
回り出したあの子と僕の未来
Chłopie, jakie 4K.
が止まりとかでまたやり直せたら、回り出したあの子と僕が被害者面でどっかをまた練り歩けたらな。あのね、私あなたに会ったの夢の中に置いてきたけどね、どうして私が好きなの一度しか会ったことがないのにね。思いをけて二人でしてんだ。
忘れない愛を。
Co ja sądzę o tym? No, to no bardzo smutno w sumie, że odszedł. Robił bardzo dobry content, według mnie bedwarsowy. Dużo włożył serca w swój kanał, ale miejmy nadzieję, że może za kilka lat jeszcze raz wróci do swojej pasji robienia filmików na YouTubie. I miejmy nadzieję, że jeszcze będzie kiedyś chciał to zrobić. Dokończmy ten film. W sumie jeszcze kilka sekund, 5, zobaczmy. Okej, jeżeli ktoś nie wie, co tu jest napisane, to on dziękuję za to, że wspierali go widzowie przez te kilka lat. I też dziękuję za ten 1 milion, bo jak możecie zobaczyć, ma już 1 milion na kanale swoim, więc super, super, super. Miejmy nadzieję, że jeszcze notnico kiedyś do nas wróci i będzie mieć o wiele lepszy content niż kiedyś, ale nie mówię, że jest słaby ten content, content jest super, ale szkoda, szkoda. W sumie dobry wybór, powinien sobie spędzić czas z rodziną. To by było na tyle. Z tej strony Crystal MC, reakcja Crystal MC, no i widzimy się w następnym odcinku. Nara. O kurde, nie mogę się wyłączyć. Nieważne.